Cześć! Jestem świnka Peppa.
No, ja chcę w Peppę grać, nie czekaj.
Chcesz się ze mną zaprzyjaźnić?
Chcę się zaprzyjaźnić.
Peppa nie może się doczekać, by przekazać wszystkim nowe wieści.
Mamo, tato, George!
Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo.
Czemu ja w to gram?
Jestem taka podekscytowana!
Z jakiego powodu, Peppo?
Poznam nowych znajomych.
Nowych znajomych?
Tak!
A co to za nowi znajomi?
Nie wiem. Przecież są nowi. Dinożaru!
Wygląda na to, że pan dinozaur też chce się pobawić z nowymi znajomymi Peppy.
Co ja gram? My friend Peppa Pig. Ogólnie to mam Game Passa i przeglądałem grę. I mówię, nie, no to muszę z wami zagrać, no nie? Moja znajoma Peppa Pig. <laughs> Mój komputer nie wyrabia. <laughs> Gra ma funkcję automatycznego zapisu.
Nowy znajomy.
O kurde. Czyli my gramy jako ten znajomy, tak?
Zaczynamy. Najpierw wybierz, jakie ubranie chcesz założyć.
Jakie ubranie chcę założyć? O.
Jakiego ma być koloru?
Czerwony. Nie ma czerwonego, jest jakiś bordowy obsrany. Zbijmy Tymena. Tymen Grańskopolis.
Świetnie. Teraz wybierz, którym zwierzątkiem chcesz być.
Albo nie, bo jest królik, to nie, to ja chcę... Mogę wrócić, backspace.
Jakiego ma być koloru?
Niech będzie ten i biorę królika oczywiście.
Świetny wybór. Jaki chcesz mieć kolor?
Niech taki będzie.
Chcesz nosić okulary?
Nie noszę okularów, ale te są tak... <laughs> O, te są nie no, biorę te serduszka.
Chcesz nosić kapelusz? Super!
To jestem dosłownie ja.
Jeśli chcesz
Dosłownie ja w tej chwili. O, holy shit.
Motyl odlatuje.
Motyl odlatuje?
Chodźmy za nim.
No nie, no tak nie może być.
Co to?
Gonimy śmiecia.
Ogrodzenie blokuje przejście.
Jest poszukiwany w 50 krajach.
Bez obaw.
<laughs> Nie, motyl jest poszukiwany w 50 ponad krajach za swoje zbrodnie wojenne.
Dzień dobry! Witamy w miasteczku. Dokąd idziesz, kochanie?
Nie mów do mnie, kochanie, bo ci
Aby porozmawiać,
Nie, ja wolę do błota iść. Ale się dobrze... <laughs> Ta muzyka się urwała nagle. Jeszcze raz. Ej, chwila. Czy to mi się wyświetla na Discordzie, że ja w to gram? Wyświetla się.
przycisk, gdy pojawi się na ekranie.
Ciekawe, kiedy ktoś do mnie napisze, czemu ja w to gram.
Nigdy nie wiesz, co się stanie.
Chcesz zobaczyć się z Peppą?
Nie.
Jest na wzgórzu. To minutka drogi stąd. Do zobaczenia!
Z Peppą.
Taki ubłocony tam pójdę? Jeszcze się położę na dywanie u niej i się wytarzam, żeby miała co sprzątać potem.
<laughs> O, tu jesteś!
Ona tipauzowała przez chwilę.
Witaj! Będziemy się świetnie razem bawić.
Okej, mogę ci coś ukraść? <laughs> Po prostu wyszedłem. <laughs>
Może odwiedzimy babcię i dziadka. Ich dom jest tuż za rogiem.
No nie, ja chciałem ją okraść. Wracaj tam.
Chodźmy tędy.
Wracamy. Peppa, zostaw mnie. Łap te kurtki i uciekaj.
<laughs>
Drogie są.
To mój tata.
Cześć, mój tata.
Może się przywitamy?
Nie, nie przywitamy się.
George, co robisz? Dinożaru.
Okej, ta rodzina jest powalona, ja nie chcę nawet być ani sekundę dłużej, ale zobaczę, co masz na górze, tak jakby było coś tam wartościowego. Po co jest ten ekran? Mogliście już go ominąć.
To mój pokój.
Mogę ci ukraść zabawki? O, mogę chyba.
Podoba ci się?
Ta, masz dużo, to się właśnie dzielisz nimi. Idę do domu. <laughs> O nie, naprawdę zabieram tą zabawkę. Nie! A dobra, może do kieszeni schował.
Umiesz jeździć na rowerze? Możemy wziąć te.
To jest fizyka, której nie powstydziłby się nawet Teardown. Papa, mamo. Twoja córka zostaje właśnie porwana. Las. The forest.
La!
Chyba nie. A mogę po prostu... Mogę! Jedziemy do domu. No nie, muszę to teraz... Mogę dzwonić. <laughs> No i ja teraz będę musiał wracać.
Powrót do domu.
Mogę wsiąść do samochodu? Mogę! A, już wiem, że ja będę prowadził. A to świnko, czy słyszał pan o Tomaszu Hajcie? Tak to się odmienia? Idziemy do przedszkola?
Jesteś w przedszkolu, miejscu, w którym uczysz się i bawisz z Peppą i jej znajomymi.
Dobra, idziemy do przedszkola. Holy shit.
Witajcie wszyscy. To mój nowy znajomy.
Nie słuchajcie jej, ja jej nie znam.
Witaj!
On nawet tego nie wziął do buzi. Let na odległość. Ale bęgery lecą.
Dobry pomysł.
Jaki pomysł? Narysuję mu siusiaka na kartce. Kurde, nie w tą stronę poszło. Mi z klikiem narysowałem kwiatek.
Super, będzie świetnie wyglądał na ścianie.
O, to będzie trudne.
3, 2, 1. Wspaniale!
Jeden.
Od największego do najmniejszego.
Dobra. O nie, jakąś lekcję zacząłem.
Dzieci, dziś jest wyjątkowy dzień. Wiecie jaki?
Twój ostatni.
Pani urodziny?
Nie, Dany. Dobrze. Dziś jest dzień sportu. Jej!
Jej! Czym jest Dzień Sportu?
To bardzo ważny dzień. 3, 2, 1, start!
Mogę komuś nogę podłożyć? Automatyczny win? O nie!
Dalej, dzieci!
Czemu jestem z przodu nagle? Zatrzymam się przed metą. Proszę, niech ta gra mi na to pozwoli.
Dnia prosta, dzieci! Zaraz meta!
Uda mi się, uda mi się, uda mi się. O, końcówka moich sił. O nie!
Koniec! O, gratulacje!
<laughs> Wszystkie medale, wszystkie puchary są takie same.
Świetnie się spisaliście. Dziś wszyscy zasłużyli na nagrodę.
<laughs> Co to jest za konkurs?
Peppa,
Bez sensu. Aha, jak ona powie do mnie znajomy Peppy, to koniec odcinka jest.
Pedro i ty też oczywiście.
Okej, dobra. Ale zabawne w chuj. <laughs> I ta cisza. To nagła cisza. Tu jest jeszcze globus jakiś, mogę zakręcić, holy shit. Czego się śmiejesz?
Chodźmy tędy.
Nie, bo tędy. Wsiadam do autobusu i jedziemy. No nie, ja chciałem być Ryan Gosling. Ja chciałem prowadzić. There's something inside you. It's hard to explain. They're talking about you. Coś tam dalej.
Muzeum!
Dobra. Wow, holy shit.
To jest trochę za długie na ciebie.
Będę nosił, co mi się podoba. Ja chcę to założyć.
To jest trochę za długie na ciebie.
Mogę ją pobić? Mogę tu usiąść?
Byłabym świetną królową.
Nie.
Siedziałabym cały dzień i jadłabym tyle lodu, ile bym chciała.
<laughs> Rzeczywiście świetna królowa.
Razem z Peppą jesteście teraz członkami rodziny królewskiej i możecie mieć wszystko.
Co?
W czym mogę pomóc waszej wysokości?
<laughs> Dobra. Ale dinożarł. Chciałem powiedzieć, że pewnie tu George przyjdzie.
George, spójrz!
Będzie dinożarł.
To ogromny dinozaur!
Dinozaur!
O, tak, George.
What the fuck? Czemu to było takie głośne?
Jest prawdziwy. Żył wiele, wiele lat temu.
Dinozaur!
<laughs>
O nie!
To nie!
Musimy uciec od dinozaura George'a!
Chwila, co się stanie jak...
Halo, George!
Dinozaur!
George chyba znalazł ulubione pomieszczenie.
Czemu ta gra jest taka schizo?
Chcecie dołączyć do podróży na Księżyc?
Achievement dostałem! Rakieta na księżyc!
Wskakujcie do rakiety!
<laughs> Nie, Peppo, będziemy udawać.
Ale zabawę popsuła, ja już nie chcę jechać.
Prawda, Peppo?
Będę mógł się cofnąć? No nie, samo wsiadło, nie chciałem.
Tylko jemy. 3, 2, 1, lecimy!
<laughs> To jest jak ten gif, co SpongeBob i Patryk jadą rollercoasterem i on tak ma 2
O, czy ktoś wie, co to za obiekty zwisające z sufitu?
To planety?
cm podskok taki i oni krzyczą.
Dokładnie.
Iwe.
Magia.
To magia.
Wiedziałem!
Już olecieli.
Przez całe życie wiedziałem, że internet to jest magia.
Proszę opuścić rakietę i przejść do kolejnego pomieszczenia, w którym zobaczycie księżyc.
Czemu George tak chodzi? Jakby był po jakichś 5 szklankach kawy. Ło, spacer. Świetnie się bawię. No zamknij mordę!
Tędy.
Dobra, to już koniec. Mam dość tej gry.